Hej, hej, dziś przygotowałam dla Was przepyszną szarlotkę. Zachęcam Was do oglądania filmu. Do miski wrzucamy masło, wsypujemy mąkę oraz cukier. Wsypujemy proszek do pieczenia oraz żółtka jajek. Całość zagniatamy. Zagniecione ciasto dzielimy na dwie równe części i chowamy do lodówki na minimum pół godziny. Jabłka obieramy, kroimy na mniejsze części i ścieramy na tarce o dużych oczkach. Do jabłek wsypujemy cukier. Ja wsypuję około łyżki, ale może być to więcej lub mniej, w zależności od słodkości jabłek. Jabłka dusimy około 20 minut, aż sok nam ładnie wyparuje. Blaszkę o wymiarach 24 na 24 cm wykładamy papierem do pieczenia i wykładamy jedną część ciasta. Spód ciasta podpiekamy 20 minut w 170 stopniach góra-dół. Na podpieczony spód wykładamy jabłka. Białka ubijamy na sztywną pianę.
Do piany dodajemy cukier stopniowo i miksujemy, aż cukier się rozpuści. Na koniec dodajemy mąkę ziemniaczaną i miksujemy na wolnych obrotach, aż się wszystko połączy. Na jabłka wykładamy ubitą pianę. Na pianę ścieramy ostatnią część ciasta na grubych oczkach. Szarlotkę pieczemy 45 minut w 175 stopniach, góra-dół, na złoty ładny kolor.